Myślę, że tutaj my w mediach e, najbardziej e, chyba tak przeżywamy i zastanawiamy się e, to, jak e, Boxdel został dołączony do tego filmu. No bo jednak e, Fame jest bardzo znaną organizacją, jest czymś, co raczej no, istnieje już od x czasu. I czy tutaj jakby mm, ta sytuacja, że on został tutaj no, dołączony do tego filmu, a z drugiej strony wydał też swoje oświadczenie. Czy widziałaś e, obie te rzeczy i jak, jakie masz przemyślenia na ten temat?
E, widziałam. Mm, to, co dla mnie jest e, skandaliczne w tym, co zrobił Boxdel wczoraj, swój film e, wypuszczając, to jest to, że to naraziło ofiarę, anonimowość ofiary. Znaczy to, co teraz jest bardzo ważne i o co e, walczy i podkreśla cały czas Sylwester Wardęga, to jest to, żeby ofiary na swoich zasadach mówiły o tym, co je spotkało.
Ole.
Czyli jeśli chcą pozostać anonimowe, to mają pozostać anonimowe, bo jeśli ktoś ujawni w jakikolwiek sposób dane na ich temat, jakiekolwiek, bo tutaj y, mowa o części danych, y, to ich bezpieczeństwo jest zagrożone.
Mhm.
Znaczy to, to dosłownie zagraża ich życiu i zdrowiu. Y, ujawnianie takich informacji w tak dużym zasięgowym filmie jest po prostu um, narażaniem ofiary przemocy, dzięki której inne ofiary odzyskują głos, na niebezpieczeństwo. I jak dla mnie to jest skandaliczne. O innych oświadczeniach nie wypowiadam się, bo szczerze mówiąc to jest dla mnie już takie za bardzo grzebanie w tym wszystkim, tak, bo, no bo najważniejsze jest teraz i głos osób, które doświadczyły krzywdy, te osoby zasięgowe, duże, miały głos naprawdę przez tyle lat, że my znamy ich głos, że wiemy, co mają do powiedzenia, że były widoczne przez te lata.
Mhm. Gmera... Mhm.
Teraz ważne są te osoby. I właśnie w momencie, kiedy oświadczenie uderza w jedną z nich, naraża jej zdrowie i życie i powoduje u niej bardzo trudną reakcję emocjonalną, o której mówił Sylwester Wardęga na streamie, to no dla mnie to, to było wstrząsające. To znaczy, to jest olbrzymia krzywda, która tutaj się wydarzyła.
E, Również widziałam ten stream, więc wiem, o czym mówisz. E, takie pytanie, czy myślisz, że, e, czy wierzysz po pierwsze w skruchę Boxdela, a po drugie, czy myślisz, że on e, wróci do swojej działalności w internecie?
Nie wiem, nie interesuje mnie to, a też mm, nie interesuje mnie o tyle, że oczywiście, że mm, no jeśli mowa o takich poważnych rzeczach, jeśli tam dodatkowe są jeszcze rzeczy, o których mówił Sylwester Wardęga, no to zawsze lepiej, żeby przestrzeń miały osoby pokrzywdzone, a nie osoby, które mm, jakoś tę krzywdę powodowały. Ale o tyle mnie to nie interesuje, że motywacja osób, które teraz będą się wypowiadać na ten temat, to jest właśnie kwestia wiary. A ja bym wolała nie być w tej chwili w kwestii wiary, bo to nie jest Kościół, tylko wolałabym być w kwestii faktów, wspierania ofiar i to jest realne to, co możemy zrobić. Jeśli chodzi o motywację osób, które teraz będą wydawać oświadczenie, możemy sobie domniemywać i pewnie jest to takie zupełnie zrozumiała reakcja, ale jeśli chodzi o emocje osób pokrzywdzonych, to my w tej chwili realnie możemy sprawić, że one będą czuły się silniejsze i wsparte. I myślę, że to jest takie działanie, które realnie możemy zrobić. Zamiast jakichś tam domniemywań, zastanawiania się, zupełnie normalne, emocjonalne reakcje, Ale jak już mam publicznie głos, to wolę powiedzieć, słuchajcie, mm, wszystkie osoby pokrzywdzone, nie jesteście winne i nie jesteście same.